No witam was bardzo serdecznie, siemaneczko, mordeczki, na sam start sprawdzamy oczywiście, co się dzieje w giveawayach bez żadnych zmian, więc dalej są wszystkie skinki do zgarnięcia, więc dalej macie szansę wziąć udział w tych giveawayach i zgarnąć skinki, a żeby wziąć udział, musicie doładować z moim kodzikiem CZYPISZ za minimum osiem czterdzieści, przy doładowaniu macie dziesięć procent więcej i dodatkowe dwadzieścia na start i automatycznie bierzecie udział w giveawayach i macie szansę zgarnąć te skinki, tak jak mówiłem. Ej, dobra, e, widziałem, że skrzynka daily jest otwarcia, więc daily case sobie otworzymy. Tak jak gadaliśmy kiedyś, że może to nie są duże kwoty, ale zawsze coś, zawsze grosz do grosza i będzie ta kokosza, jak to kurwa mówią. Dobra, e, haha. E, tworzymy sobie jakieś batelki i chciałbym się dzisiaj odbić od dna, które kurwa no, no szorujemy od, od, od paru dni. I tak sobie myślałem, że może jakieś takie case'iki, bitewki tak do dwustu pięćdziesięciu. Eee, Okej. Gramy to na czterech w underdogu. Liczymy, że nic nam nie siądzie, liczymy, że to będzie dla nas i w underdogu dlatego i na czterech, dlatego że po prostu no duża ilość, no to jak siądzie, no to wszystko będzie dla nas, tak? Więc te skinach kasa powinna się pojawić w skinkach. No ale no pff, zobaczymy. No na razie jest, yy, ile kosztowała ta, ten? osiem czterdzieści. No a oddało, okej. Dobra, tutaj jest już coś lepszego chyba. Na razie jest porówno wszystko, na razie wszystko porówno. Mm. Ten trochę odjechał, Michael. Mm. Ten teraz Emily mocno odjechała. Ja z nim zostaliśmy, okej. No ja mam chyba lepiej. O kurwa. No to zobaczymy, czy ziomkowi chyba ma lepiej teraz. No ja pierdolę, no musi mu siąść coś. Ale mi siada niestety. Za stówę coś musi mu siąść. No na pewno to nie jest za stówę. No i co, bitewka za... No to właśnie taką bitewkę, no to jest właśnie było... Ee... To właśnie chciałem zgarnąć, ale generalnie co by się nie działo i tak byśmy tego nie wygrali, bo underdog ani nic by nie siadł. Dobra, lecimy jeszcze raz z taką bitewką właśnie do, tak do tych dwustu pięćdziesięciu. Yy, Okej. Dawaj jeszcze raz na czterech, jeszcze raz w underdogu. I mam nadzieję, że tym razem będzie ciupkę lepiej, ciupkę lepiej, bo jest kurwa naprawdę tragedia i to nie jest kurwa śmieszne, że to nic kompletnie kurwa nie siada, nie? To jest underdog, okej, to jest underdog, więc nie chcę, okej, dobrze się zaczyna chyba. Wow, bardzo dobrze się zaczyna. Szkoda, że tutaj Ej, kurwa. Tutaj coś, tutaj coś. Tutaj coś mocnego. O Boże. O Boże, o Boże. Dobra, dobra, jest nasze. Ale mi się kurwa ciepło zrobiło, jak ja widziałem, że tam jest tylko zeta różnicy, nie? Ja pierdolę, jakie nerwy to i po co to człowiek tak się denerwuje? Kurwa mać. Mm. Dobra. Yy... <coughs> Sorki, mordeczki, jestem troszeczkę podziębiony. Niestety ta pogoda nas nie rozpieszcza. Mm. Zrobimy sobie teraz dwa na dwa. Troszeczkę. Mogłem w sumie, no bo nie, jest git, jest git. No, ktoś wszedł. Prawdziwy bohater wszedł i zobaczymy, co ten prawdziwy bohater nam... Kurwa, dobre bierze chyba, nie? Okej, jest, jest git. No, w sensie różnica jest żadna, ale... Ważne, że jakoś tam nie odskoczyli. Generalnie musi być siedem słów w skinkach, żeby to w ogóle miało sens. No bo podział, trzeba pamiętać o podziale, tak? E, na razie jest... No jest... Tu, jaki to jest ten? Kurwa, dawaj, dawaj teraz. To jest normalnie. No jeżeli to jest faktornie, to jest ok. O, nie dwa razy. Co tu dropo? No dobra, ale to jest generalnie w plecy, nie? No to jest generalnie w plecy. Fajnie, fajnie, że wygraliśmy oczywiście, ale to jest generalnie w plecy, więc yy, no, no. Yy, a dajmy te. I za trzy dyszki coś dokręcić, dorzućmy jeszcze. W underdogu. W underdogu. Aha, co ja w ogóle tu wrzuciłem? Kurwa mać. Eee... Czemu to tu będzie teraz? Underdog. Okej. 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 To jest nie, nie do przegrania chyba już. Pięknie. Ale co to jest za plus? To jest kurwa nic. dwadzieścia pięć zlików w skinach na plus. To jest kurwa naprawdę nic. Naprawdę nic. Ej, dobra, jeszcze jedna batelka, bo to, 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 to jakiś shit pierdolony. Eee, tak zróbmy robli. Just smile. Ale czuję, że zaraz będę kichał.
Dobra, i teraz zróbmy tak i w standard... Nie, tak i w standardowym. Wiejski chłopak dwa jeden trzy siedem C S G O Skins. To jest normal, więc niech wszystko siada po naszej stronie teraz. Na razie jest... No jest okej na razie, no bo... No nie no, jest kurwa. No jest remis, albo dostajemy na dziurę już. Już dostajemy na dziurę. Yy, powiększa się u nich przewaga, ale da, przewaga to jest żadna na razie, więc to jest na razie... Dalej jest przewaga, pewnie będzie żadna. siedem ziko w skinach, więc to jest nic na razie. zero. Patrz, to się powiększyło, ale dobra, no to jest... Dalej to jest do... Dalej to jest do zgarnięcia. No, przewaga jest żadna jak na razie. Chyba się zbliżymy mocno. Wygrywamy nawet. Okej, pięknie. Okej, pytanie tylko teraz jakiej jakości u nas dalej. O kurwa. Szkoda, że tamta M P dziewięć nie siadła u nas. Dobra, no przewaga jest stówki. Ja pierdolę, dwa ziko w skinach. Ej, dobra, no on fajne do dostał. Jest na plus, więc kurwa uciekamy wariaty, uciekamy wariaty. Pamiętajcie, w tym miejscu kodzik CZYPISZ. Za minimum osiem czterdzieści ee, i macie szansę zgarnąć skiny. Tak, widzimy się jutro, Eldoka. Bum.